Dzień dobry, Jerzy Bauer. Piękny wiosenny dzień, a naszym gościem jest dzisiaj kolejny człowiek z pasją. Instruktor, choreograf, twórca zespołu BezWianka, pani Bożena Jakubczyk. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Pani Bożenko, co dla pani oznacza człowiek z pasją?
Osoba, która ma konkretne zainteresowania. Moimi zainteresowaniami były zawsze działania artystyczne. I sięgając pamięcią, to szkoła podstawowa. Mój pierwszy krakowiak, polonez, śnieżynki. Następnie bardzo lubiłam śpiewać. Śpiew w chórze u bardzo cenionego przeze mnie i nie tylko pana Wacława Haberskiego. No a później rozwijałam swoje talenty taneczne w szkole średniej. Od klasy pierwszej w zespole tanecznym tańca nowoczesnego i od tego zaczęło się praca w zespole artystycznym, tanecznym w Domu Kultury, gdzie my same, ja i moje koleżanki z klasy, tworzyłyśmy choreografię, wybierałyśmy muzykę, szyłyśmy sobie stroje z gazy, którą kupiłyśmy w aptece. Tak to było.
No, to rzeczywiście pionierskie to były czasy, pionierskie warunki. I bez pasji to rzeczywiście nie byłoby możliwe, ale, ale w tym, co pani mówi, pięknie widać drugą stronę medalu. Bo jedna to pasja, a druga to jest wysiłek. To codzienne podejmowanie decyzji, żeby wchodzić w to, co nas kręci, co nas interesuje, co nas pociąga. Jak, jak ta druga strona medalu wyglądała?
Tak, to prawda, że, że pasja to jest ten punkt wyjścia. A żeby coś osiągnąć, to jest ta właśnie te decyzje, ta, ta walka z przeciwnościami losu, te nasze konkretne działania, aktywność i to rozwijało dalej, rozszerzało nasze horyzonty, zainteresowania i dawało możliwości.
A może pani z tamtego czasu właśnie jeszcze wspomnieć osoby, jakieś detale, co, co wtedy było takie ważne, może wówczas normalne, ale z dzisiejszego punktu widzenia warte przypomnienia?
Tak, i, i zawsze jak sięgając pamięcią wstecz, to właśnie mam te moje dokonania artystyczne, taneczne. I pamiętam lekcję wychowania fizycznego u państwa Kolendów, kiedy to uczyliśmy się walca angielskiego.
Zostało to w mojej pamięci na zawsze i na zawsze będzie.
A z okresu szkoły średniej?
Z okresu szkoły średniej to właśnie zespół, który utworzyła pani Zienkiewicz, zespół tańca nowoczesnego, gdzie występowałyśmy na uroczystościach szkolnych, utwory tańczyłyśmy do bardzo znanych wtedy <laughs> przebojów tanecznych. No bardzo miła, bardzo miła grupa, wspaniałe koleżanki, miłe wspomnienia.
Miłe, miłe wspomnienia. W tym, co pani mówi, możemy dostrzec pewnego rodzaju różnicę, jak mi się wydaje, i o to chciałem pani zapytać. Pomiędzy możliwościami, które były wówczas przed młodymi ludźmi i dzisiaj. I jak właśnie z dzisiejszego punktu widzenia pani na to patrzy? Współczesne młode pokolenie czy, czy, czy dzieciaki i państwo wówczas, też dzieciaki.
Tak, też dzieciaki, ale to była nasza własna praca, to były nasze własne pomysły. Młodzież uzdolniona była zawsze i zawsze jest i zawsze będzie. I teraz możliwości, no my nie mieliśmy takich możliwości, jakie młodzi ludzie mają teraz, ale mieliśmy chęć, mieliśmy dążenia, cel, o które walczyliśmy i które tworzyliśmy sami. Sami, na przykład tańcząc w zespole w Domu Kultury, my tworzyłyśmy same choreografię, bez pomocy specjalisty, instruktora. To była nasza samodzielna praca, gdzie koleżanka coś tam podpatrzyła, druga zrobiła, zauważyła coś innego w innym miejscu i my na bazie tego tworzyłyśmy nasze choreografie.
To pociągnijmy ten wątek w naszej rozmowie. Ta chęć. Ale myślę, że jednak ta dziecięca chęć, to, to zaangażowanie, to poszukiwanie, no jednak nie, nie jest z próżni. Że musi być pewnego rodzaju klimat, czy to w szkole, czy to w domu, czy to gdzieś tam w środowisku. Klimat takiej zachęty, który jednak jest tworzony przed, przez dorosłych. Czy to nie jest dla nas dzisiaj właśnie wielkie wyzwanie, dla nas dorosłych, tych, którzy odpowiadają za, no, za różne rzeczy?
Tak, to stworzenie tych możliwości to jest to, jest to wyjście, gdzie dorosły daje propozycje, daje możliwości, a młodzież, dzieci z tego mogą skorzystać. To jest ta, ta baza taka wyjściowa.
I jakby pani to oceniła tak właśnie dzisiaj? Jak, jaką mamy sytuację w Ostrowie Mazowieckim?
Mamy bardzo dobrą sytuację, bo mamy działania w Domu Kultury, mamy zespoły w prywatnych studiach tanecznych, Tych możliwości jest zdecydowanie więcej niż było kiedyś. Kiedyś był, był tylko Dom Kultury i, no i w szkołach, i to tylko jedna szkoła, o, o ile ja pamiętam, to w tej jednej szkole średniej, tam gdzie ja się uczyłam, to miałam tę możliwość, to od czego mogłam zacząć.
Hmm. A nad czym pracuje pani dzisiaj? Pani wraz ze współpracownikami, co jest, co jest tematem dnia bieżącego?
Dla mnie to przede wszystkim zespół BezWianka, a Dom Kultury też daje wiele, wiele propozycji, wiele pomysłów, z których też chętnie dzieci, młodzież, dorośli i seniorzy korzystają.
To proszę po, poopowiadać nam właśnie o tej codzienności zespołu BezWianka.
Zespół BezWianka to grupa fantastycznych ludzi. To, to grupa ludzi, moich przyjaciół, gdzie nawiązały się relacje dla wszystkich bardzo przyjacielskie i osoby, na które mogę zawsze liczyć, które są chętne do działania, odważne i dla których to, co my robimy, na początku było, było może czymś zaskakującym, a obecnie zaskakujące dla nich jest to, że w tym wieku mogą jeszcze występować na scenie, pokazywać swoje umiejętności innym, śpiewać, tańczyć. Dla mnie samej to było zaskoczenie, bo nie przypuszczałam, że w wieku pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu lat ja jeszcze będę mogła wystąpić na scenie i że będę miała taką okazję.
No, okazji jest niemało, bo chociażby ostatnio jubileusz. Dwa, trzy zdania. Proszę, proszę powiedzieć, jak pani właśnie patrzy na tą pracę w kontekście jubileuszu, czyli trwania.
Tak, to, że trwamy dwadzieścia lat, to zasługa właśnie tych osób, bo to jest ciężka praca, to pięknie wygląda na scenie, ale żeby osiągnąć ten efekt, który mogą widzowie obejrzeć, to na to trzeba ciężko pracować. A nam udało się stworzyć grupę ludzi odpowiedzialnych, pracowitych, chętnych do działania, odważnych na nowe pomysły i poszukujących tych nowych pomysłów.
To jest niezwykle ważne, więc przechodzimy w sposób naturalny do, do planów. Jubileusz to jest jedno, ale jubileusz się kończy i rozpoczyna się normalna praca. Jakie wyzwania, jakie plany? Wiem, że bardzo zaawansowane są prace nad powołaniem odrębnego stowarzyszenia samodzielnego.
Tak, tworzymy stowarzyszenie działające właśnie na rzecz zespołu BezWianka. Przede wszystkim to w celu pozyskiwania nowych środków i nowych możliwości, bo cały czas zespół chce się rozwijać. A wspomnę jeszcze, że właśnie nasza członkini zespołu Karolina Czarkowska, udało się w Domu Kultury, stworzyliśmy grupę dziecięcą, gdzie zapraszam wszystkich, wszystkie dzieci Niech spróbują, niech przyjdą, niech zobaczą, a rodziców, żeby dali dzieciom okazję poznać naszą tradycję, kulturę ludową.
Pani Bożenko, a jakie są największe wyzwania, rzeczy, nad którymi no, być może wspólnie powinniśmy pracować, powinniśmy o to zadbać?
Ciągłe wyzwanie dla zespołu to jest posiadanie własnej kapeli ludowej. Nawet powiem Państwu, że o, wyjeżdżamy teraz do Barcelony na festiwal na przełomie czerwca i lipca i jestem umówiona z kapelą z zespołu Oberka z Wyszkowa, którzy nam zagrają na festiwalu, bo jedziemy wspólnie na dwa zespoły. No a zespół ludowy bez kapeli to jest dla nas ogromne ograniczenie, bo nie możemy wyjeżdżać na poważniejsze festiwale nawet w kraju. I mam nadzieję, że może właśnie, wielka moja nadzieja, powstanie szkoły muzycznej, powszechnej państwowej szkoły muzycznej, gdzie przyjdą do nas młodzi ludzie i będą chętni grać w zespole, bo na dzień dzisiejszy mamy tylko akordeon, bębenek i gościnnie z nami nasz prowadzący od śpiewu Bartosz nas czasami wspiera na skrzypcach.
To jest i nasza nadzieja, że powstająca szkoła muzyczna właśnie będzie dawała możliwość przygotowania do różnych aktywności, już poza samą szkołą muzyczną. Właśnie zespół BezWianka, inny zespół muzyczny. Sądzę, że wszelkie dane ku temu są w tym momencie w Ostrowi, żeby to po prostu zaistniało, więc możemy z nadzieją patrzeć również na, na zespół. A jak elementy śpiewacze w zespole wyglądają?
No tak, bo przecież zespół BezWianka to nie tylko taniec, ale i śpiew. I jestem na etapie tworzenia grupy śpiewaczej. Mam już cztery dobre głosy kobiece, poszukujemy jeszcze głosów męskich, także zapraszam. Kto, dla którego miłe sercu jest śpiewanie, śpiew, zapraszam. Zawsze mamy zajęcia we wtorki, środy i piątki, także proszę na Dom Kultury, na telefon Domu Kultury i zapraszamy. Wszystkich przyjmujemy. Zawsze <laughs> otwarcie.
Będziemy tutaj wspierać, tak jak do tej pory samorząd wspierał, bo wielką rzecz Państwo tworzycie. Angażujemy się jako samorząd i podtrzymuję wolę współpracy, współdziałania i, i takiej zachęty do tego, żeby ta praca nie ustawała. Pani Bożenko, bardzo serdecznie dziękuję za możliwość rozmowy.
Dziękuję bardzo, miło mi było.
Państwu dziękuję za wysłuchanie. Moim Państwa gościem była twórczyni zespołu BezWianka, choreograf, instruktor, pani Bożena Jakubczyk. Do usłyszenia lub zobaczenia. Jerzy Bauer.